Skórą duszą.
Czyli masturbujesz się.
Tak, tak, tak.
To wysłałeś do dziecka.
O.
Trzy razy, tak?
Tak.
I gdzie to robiłeś?
No w domu.
Za co odbywałeś wyrok pięcioletni?
Za molestowanie córek.
Czyli dokonałeś gwałtu na własnych dzieciach.
No gwałtu nie.
A jak to nazwiesz?
Molestowanie
I do, zrobiłeś inne czynności.
seksualne.
Mhm. I nazywałeś się przy tym, tak?
Tak.
Arkadiusz K. z Wyrzyska nawiązał kontakt za pomocą mediów społecznościowych z dwiema dziewczynkami. Młodsza miała jedenaście lat, a starsza trzynaście. Pod nimi ukrywali się jednak łowcy pedofilów. Czterdziestosiedmiolatek wysłał, będąc przekonanym, że rozmawia z dziewczynkami, zdjęcia swoich genitaliów. Zachęcał je także, aby i one wysłały mu swoje nagie zdjęcia. Wówczas do akcji wkroczyli strażnicy dziecięcych marzeń. Zatrzymali go w Wyrzysku pod jego domem. Mężczyzna przyznał się podczas rozmowy, a później także na komisariacie. Twierdził, że nie robi krzywdy dzieciom fizycznie. Usłyszał dwa zarzuty dotyczące usiłowania popełnienia przestępstwa o charakterze pedofilskim. Dziś prokurator zadecydował o dozorze policyjnym wobec niego. Arkadiuszowi K. grozi do dwóch lat więzienia. Mężczyzna był wcześniej karany za molestowanie własnych dzieci. Odsiedział pięć lat.